Run, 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 come here right now, here right now, here right now. There's only one thing that I wanna feel right now.
Witajcie moi kochani już w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś przychodzę do Was ze specjalem wielkanocnym, em, który powstał przy współpracy z xKarąLPS. Link do jej kanału znajdziecie w opisie. Jest to L P S Easter Tag. Mamy nadzieję, że taki wielkanocny special się Wam spodoba. Zanim pojawią się komentarze, to tak, wiem, wiem, wiem. Ta sceneria nie jest zbytnio urodziwa, ani jakaś mega piękna, ale chociaż wielkanocna. Nie mam talentu do robienia scenerii, okej? Ogólnie chciałam jeszcze powiedzieć, że wszystkie pytanka odnośnie tego tagu będziecie mieli w opisie filmiku. Więc pierwsze pytanie. Jaki L P S najbardziej kojarzy Ci się ze świętami wielkanocnymi? W sumie to nie bez powodu wzięłam tego króliczka, on kojarzy mi się najbardziej, jest taki słodziutki i w sumie królik, baranek i tak dalej. To są takie jakby zwierzęta, które, nie wiem, bierze się pod uwagę takich symboli wielkanocnych, więc ten króliczek, bym powiedziała. Drugie pytanie. Czy masz jakieś L P S-owe dodatki związane z tym świętem? Ogólnie mam powiedzmy dwa, nie mam za dużo, więc Wam teraz pokażę. Dodatkiem są takie jakby uszka z kokardką. Jak tutaj widzicie, to niestety gumka pękła i nie ma jak założyć na Pet Shopa. Nie wiem, nie wiem, czy zaliczyć to do wielkanocnych dodatków, ale marcheweczki, co nie? Tak, dla króliczka. Trzecie pytanie, w sumie bardzo ciekawe, bo tutaj mogę się rozpowiedzieć. Dostałaś kiedyś jakiegoś L P S na Wielkanoc? Jak tak, to jakiego? Z tym wiąże się bardzo przykra historia, bo, e, niegdyś, gdy zaczynałam moją przygodę z L P S Tubem, pamiętam tydzień przed Wielkanocą, jak prawilna graża, żerowałam na O L X-ie szukając petka hashtag sześćset siedemdziesiąt pięć, czyli tak zwanej sawany. Gdy już znalazłam ogłoszenie, na zdjęciu był oryginał. Może i byłam nobem, jeśli chodzi o rozpoznawanie oryginałów, czy to fake, ale był to oryginał. Byłam wtedy w stu procentach pewna. I do dzisiaj jestem, bo na zdjęciu oryginał był. Mm, ogólnie to namówiłam rodziców. Petek był dość, no, no nie tani, bo kosztował, pamiętam, dwieście siedemdziesiąt złotych. Jak za sawanę to normalna cena, ale za oryginalną. Pamiętam, paczka mi przyszła i byłam załamana, bo wiedziałam od razu, że to fake po kolorze i no jak to, no wiecie, ubarwienie tego petka i po rurce i po tym wcięciu w główce, więc <laughs> byłam załamana i pamiętam, że wymieniłam się z kimś, kto no nie miał nic do fejków, więc no. Taka przykra historia. To był jedyny pet shop, którego dostałam na Wielkanoc. Już więcej nic nie dostałam, <laughs> jeśli chodzi o, że na Wielkanoc.
Czwarte pytanie. Czy sprawia Ci przyjemność nagrywanie filmików o tematyce świątecznej? Tutaj bierzemy pod uwagę nie tylko Wielkanoc. Sprawia mi to ogromną przyjemność, bo ja kocham święta. Dla mnie jest to taki fajny okres i w sumie wtedy jestem bardziej osobą optymistyczną, więc no, powiedziałabym, że lubię takie filmy nagrywać, ale nie mam zbytnio weny, więc no, tutaj się wiąże to z tym, czy najdzie mnie jakiś pomysł. Najczęściej są to tagi, które robię z jakąś osobą, więc no, ale lubię nagrywać takie filmy o tematyce świątecznej, ale nie zawsze mam wenę. Kolejne pytanie. Ulubiona tradycja wielkanocna. Jeśli chodzi to u mnie w rodzinie, mogę się założyć, że nie tylko u mnie były takie... Jest naprawdę dużo takich tradycji. Jak byłam mniejsza, to pamiętam, że moja babcia zawsze chowała czekoladowe króliki, czy to jakieś tam jajka po ogródku. Zawsze z kuzynami i bratem, gdy byliśmy młodsi, to szukaliśmy. Teraz już tego nie robimy. A w sumie fajnie by tak było. Czternastolatka chce szukać jajek w ogródku. To ja. Kolejne pytanko. Co najbardziej lubisz w Wielkanocy, a czego nie lubisz? Najbardziej lubię chyba czas spędzony z rodziną i te słodycze, hehe. <laughs> I te wszystkie tradycje, bo to taki fajny klimacik jest. A czego nie lubię, to nienawidzę chodzić do kościoła na wieczór. Jak zawsze są te mszy, czy tam jak to nazwać, um, wieczorne, to u mnie w kościele trwają trzy godziny. Ale jak jestem u tej mojej babci, trochę dalej ode mnie, to tam trwa godzina, więc naprawdę chwała temu księdzu, że też szanuje swój czas. Bo nienawidzę chodzić do kościoła na tak długo. Jak byłam mała, miałam pięć lat i tutaj szłam do mojego kościoła, to siedziałam trzy godziny i usnęłam. Miałam sześć lat. Pozdrawiam. Siódme pytanie. Co najbardziej kojarzy Ci się z tym świętem? Chyba malowanie pisanek i wszystkie tradycje, które obchodziłam, gdy byłam mniejsza, bo teraz już tak trochę to zanikło. I na przykład jeśli chodzi o to szukanie pisanek, znaczy <laughs> czekoladowych jajek po ogródku. Ale kojarzą mi się na pewno jak, jak idzie się do kościoła z koszyczkiem czy z palmą, widok tych ludzi, jak sama idę, to to mi się od razu kojarzy z, Wiel- z Wielkanocą. Um, co mi się jeszcze kojarzy? No, na pewno takie ozdóbki, jak mam na przykład z tyłu. No też na pewno takie wszystkie zwierzątka, które są jakby symbolem Wielkanocy, jak nie wiem, owieczka, króliczek, takie tam. Ósme i ostatnie pytanie, przy którym też się rozpowiem. Czy masz jakieś ciekawe historie związane z Wielkanocą? A więc myślałam, że się rozpowiem. Jeśli chodzi o jakieś historie, to tutaj serio mam lagi mózgowe. Nie wiem, czy można to zaliczyć do wielkanocnych ym, historii, ale jak zawsze byłam u babci na świętach, to jeszcze zostawałam na Smigus Dingus i pamiętam, że miałam takie małe jajko, z którego była woda. Chyba kojarzycie, co to jest. Mój kuzyn kupił sobie taką dużą pukawkę i po prostu tak mnie opryskał i mojego brata, że to było aż przykre. Ja takim małym jajeczkiem tylko.
Ogółem w pamięć na pewno zapadło mi to szukanie jajek po ogródku, przy tym zawsze było najwięcej emocji, bo wiecie, no Grażyna, Janusz, e, nie wiem jeszcze jak to nazwać, każdy się rzucał na to. Więc już dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, jakże Karze za współpracę przy tym tagu. Ogólnie ja ten odcinek wstawiam dzisiaj, Kara wstawi go jutro, więc żeby was nie martwiła taka jakby... Um, wiecie o co chodzi, no... Eee, <laughs> różnica czasowa, jeśli chodzi o wstawienie tego odcinka. Ogólnie chciałam jeszcze nominować parę osób do tagu. Mam nadzieję, że tag wam się spodobał. Oczywiście możecie nagrać go bez nominacji. Osoby, które nominowałam, mam nadzieję, że będą chętne nagrać ten tag, więc ja nominuję L P S Skyle, Dilare L P S, Psycho X S M oraz Neumann L P S. To jeszcze raz dzięki wam, wam za oglądanie. Zostawcie suba, lajka i komentarz. Każdy pozytywny komentarz serduszkuję, a takie niepozytywne idą do czytania hejtów. Na razie mamy ich mało. To w sumie nawet chyba dobrze. O, i zachęcam do, nag- do nagrywania tagu, bo pamiętajcie, że bez nominacji również możecie go nagrać. Mi i Karze będzie bardzo miło. Jeszcze chciałam podziękować Karze za wspólną współpracę, a teraz już się z wami żegnam. Pa, pa!